Tylko w niektórych placówkach oświatowych na terenie gminy Żarów prace modernizacyjno-remontowe potrwają do ostatniego dnia sierpnia.
Jak co roku odnowiliśmy wszystkie klasy, odświeżyliśmy, pomalowane zostały przez konserwatorów, hole wszystkie wymalowaliśmy, uzupełnione zostały wszelkie braki w fugach. W każdym bądź razie co roku staramy się odświeżyć gimnazjum w całości, żeby jego standard utrzymać taki, jak mamy go od trzynastu lat.
A jakie były koszty tegorocznych remontów?
Koszty praktycznie to są zakup tylko i wyłącznie farb i materiałów, a pozostałe czynności to były wynikające z pracy konserwatorów. Nikogo nie wynajmowaliśmy i tak robimy co rok. Jest to najskuteczniejsza i najtańsza forma odnawiania takiego wielkiego obiektu, jakim jest gimnazjum.
Jest to odnawianie niektórych sal lekcyjnych, stolarki okiennej, jest to remont i odnawianie dwóch ciągów komunikacyjnych przy ulicy, w budynku przy ulicy pierwszego Maja dwa. Jest to łatanie dziur w lamperiach, w ścianach, w podłogach. Słowem, odnawianie niektórych pomieszczeń biurowych, które już bardzo tego pomagają, jakiejś części elewacji zewnętrznej. Bardzo dużo pracy.
Odbył się remont w oddziale dziecięcym oraz na holu. Biblioteka funkcjonuje w nowym miejscu od dwa tysiące drugiego roku, minęło już jedenaście lat i tutaj te pomieszczenia wymagały odnowienia. Ściany były popękane, pomieszczenia były, nie wyglądały estetycznie, dlatego postanowiliśmy odnowić.
W bajkowym przedszkolu mieliśmy niewiele do zrobienia, gdyż w ubiegłym roku szkolnym zostały odremontowane generalnie wszystkie sale przedszkolne. Więc w tym roku zostały tylko pomalowane trzy sale zabaw i odremontowana gruntownie sala rewalidacyjna, gdzie została wymieniona podłoga, okna, jak również zakupione zostały nowe meble. A poza tym, tak jak powiedziałam, odświeżyliśmy i wymalowaliśmy trzy sale przedszkolne.
W większości szkół i przedszkoli fachowcy już wyszli, a na uczniów czekają odświeżone sale. Wymiana stolarki okiennej, remont sanitariatów, dachów i pracowni i montaż nowego oświetlenia to najczęstsze prace remontowe, jakie podczas wakacyjnej przerwy prowadzono w przedszkolach i szkołach. Wraz z pierwszym dzwonkiem uczniowie i nauczyciele wejdą do odnowionych budynków i odświeżonych sal lekcyjnych.